Teraz będzie zadanie męskie. Wskakujesz mi na barana i będziesz próbował powiesić to jak najwyżej.
Ale chcę gwiazdkę.
No właśnie, gwiazdkę, chodź.
Tą którą?
Tą, tą, musisz Klara rozejrzeć chwilkę. Tu trzymasz z tyłu. Dobra, dobra, jeszcze. Ty trzymaj.
Słuchaj, chcąc nie chcąc, w tym roku musicie przyjechać na ubieranie choinki, wiesz, nie, nie opuszczą wam dziewczyny.
No, to będzie musiał Krzysztof przyjechać, bo ja nie wiem, czy mi...
No ale ty poczekaj, ty nie z tej strony.
No.
Z tamtej strony jest światło, nie No, kolego, jak najwyżej.
O, przepraszam.
Super. Mamy na pamiątkę.
Dajesz radę? Super, już możesz puścić, dzięki. Oj! No, popatrz, jak wysoko powiesiłem. Udało ci się chociaż?
Nie wiem, no.
Nic ci się nie udało.
O nic mi się nie udało, to jest twój aparat, nie mój.
E, psz.
No. Znajdzie się coś.
Pewnie.
No, <laughs> nasza zielona zima.
Nasza zielona zima.
<laughs> No.
Ale pogoda, słuchajcie, jest rewelacyjna.
Ciepło.
Super.
Mama, Alisa, weź to właśnie.
Ale ja się podzielę zdjęciami.
Ja was filmuję.
Mama, co to jest?
Wystarczy się przypomnieć.
Piasek.
To? Ale to piasek?
Muszę gdzieś rzucę żeby każdemu.
Albo ziemia, albo kubka.
Albo piasek.
Miejmy nadzieję, że piasek.
A masz chustki?
Ja nigdzie nie jadę, bo śnieg, tak? Jechać.
Już. Masz?
Nie mam. Spójrz się na mamusię.
Mm.
<laughs> No, idź do tatusia, poproś.
<laughs> Ale on...
Może tatuś ma.
No.
Ale Klara urosła.
Rosła?
Możemy donieść jeszcze.
No, wy, wiesz co, zmieniła się przez te trzy miesiące, jak jej nie widziałam. Tak wydoroślała. Zrobiła się z takiej, takiego dzidziusia, taki uczeń.
Szkoła też dużo robi.
Bardzo. Pani Grażyna jest rewelacyjna.
Przełóż ten.
Nie, nie, nie.
Ale to przełóż.
A wy kiedy wyjeżdżacie?
trzeciego stycznia ja z Jackiem.
Ale już? I on będzie tam do szkoły chodził?
Tylko nie do zawieszenia, bo nie ma ten
No.
Rozwieszamy troszkę bombki, będzie fajnie.
A dziewczyny?
Dziewczyny tydzień, dwa później. Jak wiesz, bo Krzysztof musi nas spakować tam, zanosić rzeczy, bo Edyta z Hanią się tam wprowadza.